Nie, nie, to nie Honda Jazz czwartej generacji będzie naszym bohaterem pierwszoplanowym, ale Honda Jazz trzeciej generacji, auto małe z zewnątrz, ale duże wewnątrz. Nasz egzemplarz pochodzi z dwa tysiące ósmego roku. Tak jak wspomniałem, jest to trzecia generacja. W tym odcinku porównamy też to auto z czwartą generacją produkowaną obecnie. Zapraszam na kolejny odcinek Używane jak Nowe T V. Trzecia generacja Honda Jazz produkowana była od dwa tysiące ósmego roku, w którym to między innymi zdobyła nagrodę Samochodu Roku w Japonii, a produkowana była do dwa tysiące piętnastego roku, w którym to została zastąpiona przez kolejną, czwartą już generację. Samochód na pierwszy rzut oka wydaje się mały, ale jak się okazuje może być też bardzo pojemny i jednocześnie wygodny, a przy tym za sprawą silników o małej pojemności jest też bardzo oszczędny. Jest to jego dużym atutem, a w połączeniu z jego niewielkimi rozmiarami sprawia, że ten samochód jest wręcz idealny do jazdy po mieście, e, chociażby parkowanie nie sprawi nam tutaj żadnego problemu. Nasze auto posiada silnik benzynowy o pojemności jeden cztery i sto koni mechanicznych mocy. Honda Jazz trzeciej generacji możecie spotkać też z silnikiem o pojemności jeden dwa. Jest to też silnik benzynowy, który ma dziewięćdziesiąt koni mechanicznych mocy. Obie te jednostki benzynowe współpracują z manualną pięciobiegową skrzynią biegów. Obok mamy Hondę Jazz czwartej produkowanej obecnie generacji, e, która posiada już tylko jedną jednostkę napędową. Jest to silnik o pojemności jeden trzy, który łączy zalety silnika jeden dwa i jeden cztery z poprzedniej generacji. Jest bardzo oszczędny, a przy tym ma sto dwa konie mechaniczne mocy. E, silnik ten współpracuje z manualną, ale już sześciobiegową skrzynią biegów lub skrzynią automatyczną bezstopniową C V T. Myślę, że to jest ten moment, w którym możemy wsiąść do tego samochodu. E, wsiada się bez problemu, e, siedzi się wygodnie, a potem możemy oczywiście regulować i to regulować w trzech płaszczyznach. Wyregulować możemy też sobie oczywiście, e, kierownicę w dwóch płaszczyznach. Jeśli chodzi o deskę rozdzielczą, to jest ona skierowana w naszą stronę, wszystko jest w zasięgu naszej ręki. Mamy też tutaj dużo schowków. E, co ważne, w naszej wersji Elegance mamy też klimatyzację automatyczną. E, mamy też oczywiście elektrycznie sterowane szyby, e, a także sześć poduszek powietrznych i to w standardzie. Mamy poduszki kierowcy, pasażera, boczne, a także kurtyny w bocznych słupkach. E, jest to coś, co na pewno odróżnia Honda Jazz na tle konkurencji. E, a teraz pokażę Wam bagażnik. Honda Jazz trzeciej generacji oferuje nam naprawdę spory bagażnik, e, biorąc pod uwagę, że to jest samochód klasy B. Mamy tutaj trzysta siedemdziesiąt pięć litrów, a po złożeniu oparcia, e, tylnych siedzeń mamy nawet tysiąc trzysta dwadzieścia litrów. Może pokażę Wam, od razu złożymy siedzenie, pokażemy, jak wygląda Magic Seats, czyli bardzo prosty sposób składania, e, tylnych foteli. Jest to naprawdę bardzo dobry wynik. E, są samochody kompaktowe, czyli klasy wyższej, które oferują nam podobną pojemność. Coś się stało?
Aha, jeszcze V S A. Zapomniałem powiedzieć, że ten samochód posiada też kontrolę trakcji. W Hondzie Jazz też bardzo bezpiecznie przewieziemy dzieci. Z tyłu na tylnej kanapie mamy mocowania Isofix. Jeśli chodzi o wygodę podróżowania na tylnej kanapie, to oczywiście zmieszczą się tutaj trzy osoby, samochód jest pięcioosobowy, jednak ta osoba, która będzie siedziała tutaj z tyłu, na środku, tak jak ja teraz, będzie miała odrobinę mniej komfortowo. Z ciekawostek powiem Wam o tym, że Honda Jazz posiada zbiornik paliwa dokładnie pod przednimi fotelami. Jest on tutaj, może go nie widać, ale uwierzcie mi, on tam jest. Honda Jazz to samochód idealny do jazdy po mieście i dotyczy to zarówno trzeciej, jak i czwartej generacji tego samochodu. Dodatkowo to czwarta generacja, czyli ta nowsza, produkowana obecnie, jest odrobinę dłuższa i odrobinę węższa od swojego poprzednika, dzięki czemu jazda po mieście jest na pewno jeszcze wygodniejsza. Co do pojemności bagażnika, to w tym nowszym samochodzie jest ona odrobinę mniejsza. Mamy tutaj trzysta pięćdziesiąt cztery litry pojemności, a po złożeniu oparcia tylnych foteli jest to tysiąc trzysta czternaście litrów. Jeśli chodzi o pojemność baku, to w trzeciej generacji, czyli tej poprzedniej, mamy czterdzieści dwa litry, a w tym nowszym mamy dwa litry mniej, czyli czterdzieści litrów. Silnik pracuje cicho i równomiernie, oczywiście im jedziemy szybciej, tym będzie trochę głośniej. Samochodem bardzo fajnie się jeździ po mieście, ale poza miastem na trasie też nie ma z tym żadnego problemu. Na, w cyklu mieszanym ten samochód spali nam niewiele ponad pięć litrów. Oczywiście poza miastem to spalanie będzie jeszcze mniejsze. Co do widoczności, jaką mamy, jest ona bardzo, bardzo fajna. Oczywiście tutaj z boku mamy trochę ograniczoną widoczność przez boczne słupki, niemniej jednak mi to nie przeszkadza. Jeśli chodzi o widoczność z tyłu, to szyba może nie jest jakaś strasznie duża, ale tutaj pomocne okazują się boczne lusterka, które są spore, więc ułatwiają nam i jazdę, ułatwiają też na pewno parkowanie. Są też egzemplarze, które posiadają tylne czujniki parkowania, wtedy jest nam jeszcze wygodniej. Hmm, oczywiście nie spodziewajmy się po tym samochodzie dużej dynamiki, jest, są to jednak małe silniki jeden dwa, jeden cztery, ale pamiętajmy, że jest to Honda, czyli najlepsze osiągi, najlepszą dynamikę osiągnie ona przy wyższych obrotach, czyli gdzieś tak powyżej czterech tysięcy. I bardzo dobrze wchodzi się w zakręty. Samochód trzyma się drogi i tak samo dobrze jeździ się i po nierównościach, jak i też i po twardej nawierzchni. Skrzynia biegów działa też bez zarzutu. Na piątym biegu możemy już jechać nawet od pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, nawet od czterdziestu. Honda Jazz to samochód wręcz stworzony do jazdy po mieście. Nie bez powodu pierwsza generacja tego samochodu na rynku japońskim nosiła nazwę City. Samochód wręcz zaskakuje swoją pojemnością, biorąc pod uwagę rozmiary tego auta. Samochód jest bezawaryjny, też bardzo komfortowy i dowodzą temu liczne rankingi, w których to auto prowadzi w swojej klasie. Nie pozostaje to bez uwagi klientów, którzy bardzo chętnie wybierają Honda Jazz trzeciej i czwartej generacji.
Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam za subskrypcję i proszę o kolejne. Do zobaczenia w następnym odcinku Używane jak Nowe T V.